Hej, tutaj oczywiście Julpix i witam was w następnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku mój najlepszy przyjaciel Miki opowie wam o fabule sezonu pierwszego w Fortnite. Ta seria zawiera 18 odcinków, więc subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem i załapkujcie ten filmik dla większego zasięgu. No i co, zapraszam was do oglądania.
Miki. I zaczynamy opowieść. Na początku wam opowiem o wieloświecie. Wieloświat to są wszystkie światy na przykład z gier i bajek. Na przykład dajmy Harry'ego Pottera. Harry Potter to dla nas fikcja, jednak w jakimś tam świecie to się stało. Właśnie jednym z tych światów jest normalny świat ludzi, w którym żyjesz ty i ja. Właśnie ludzie z tamtego świata odkryli punkt zerowy. Punkt zerowy to jest kula, która utrzymuje te wszystkie światy, więc ludzie odkryli, co robi ten punkt zerowy i stworzyli agencję. Agencja, która nazywa się Urojony Reżim. Skrót UR. UR właśnie ściągnęło agentów specjalnych, dzięki czemu wysyłali ich właśnie na wyspę. Na wyspę. Zwaną jako wyspa Fortnite. Właśnie. Ludzie właśnie z urojonego reżimu latali do punktu zerowego i sprawdzali, co się tam kryje. Okazało się, że nic, normalna wyspa, góry, pagórki i inne rzeczy. Więc agenci specjalni znowu wskakiwali do punktu zerowego, i byli cały czas w swoim świecie. A więc w ich świecie opowiadali przywódczyni właśnie urojonego reżimu, że tam się kryje wyspa. Więc urojony reżim wysłał więcej agentów specjalnych, lecz nie wiedzieli, że jak wskakują agenci i wyskakują, to musi się oczywiście coś dziać. I się działo. Stawały tak zwane migawki. Migawka to jest klon osoby, która wskakiwała i wyskakiwała z pętli. Pętla to jest zapętlanie jakby bitwy Battle Royale. Jak gracie Fortnite'a pewnie, ci co to oglądają, grają, wiecie co to jest Battle Royale i wiecie o tym, że my wyskakujemy z busa bojowego i walczymy, więc urojony reżim, gdy wysłał coraz więcej agentów, nagle zobaczyło, że po całej wyspie biegają klony ich migawek, a więc musieli coś z tym zrobić. Ciąg dalszy nastąpi.